Dzień dobry, nazywam się Marcin Brzeziński, fotografia. Dziś ponownie znajduję się w Instytucie Badawczym Parazytologii PAN w Kosewie na fermie jeleniowatych. Dlaczego jestem? Bo chciałem zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy zwierzęta nie wymagają pomocy lekarskiej i prawdę mówiąc, i zaobserwowałem kulejącego koziołka, którego teraz właśnie możecie zaobserwować na zaświetlany. Troszeczkę mnie to zasmuciło, bo koziołek, można powiedzieć, odbiega od stada i podąża za nimi, tak? I widać, że chodzenie sprawia mu wielką trudność. I wracając do tych zwierząt, te zwierzęta nie są godnie traktowane i nie zasługują na takie traktowanie. Dlaczego? Z mojej obserwacji wynika to, że są karmione samym sianem, tak? Te siano niestety w niczym im nie pomaga, tylko można powiedzieć, że odwleka im śmierć, można powiedzieć, na którą czekają. Można, nie wiem, ciężko mi się o tym mówi, ale brak tutaj jest soli lizawkowej, która by dodała im sporo tej energetycznej izotopów, czy nie wiem jak to się nazywa, ale brak tej soli spowoduje to, że po jedzeniu samego siana one po prostu zdechną, tak, pozdychają. I spotykając dzisiaj człowieka, który mi powiedział, że tutaj pojawia się ktoś raz dziennie, dosłownie na godzinę. Taka opieka godzinna raz dziennie to nie jest niestety opieką, jaką potrzebują tych zwierząt. Te zwierzęta potrzebują całodobowej opieki i żeby im to zapewnić, powinni tutaj ludzie pracować, mieszkać i się nimi opiekować. Podsumowując na koniec, chciałbym wam powiedzieć, że obszedłem, objechałem całą fermę jeleniowatych dookoła i na dzień dzisiejszy mogę stwierdzić, że zwierząt znajduje się Maksymalnie 130 sztuk. Są trzy grupy, które widzieliście na filmiku i chciałbym Was poinformować i nie wiem, osoby może zajmujące się tym ośrodkiem, że to nie jest moje ostatnie odwiedziny i będę na bieżąco monitorował i informował Was wszystkich, co się tutaj dzieje. Pozdrawiam i zapraszam do obserwacji mojej strony Marcin Brzeziński, fotograf.